Dzień dobry, tutaj Poligon T V, ja jestem Lechu, a wy oglądacie przygody Samociemnego na Smoczych Wyspach. Nadrabiamy właśnie zaległości z patcha jakiegoś, co już wyszedł z pół roku temu chyba. W krainach typu podziemnego. Dowiedzieliśmy się, że tam jest złol, który wysysa magmę i coś tam robi złego. Zainfekował Sabeliana, ale go uratowaliśmy i teraz go boli ręka. No, także zobaczymy, co dalej trzeba tu robić.
I am glad you are here.
Także nie przedłużając, jedziemy. A, tutaj znowu, że ci złole chcą przebudzić jakiegoś super złola. Eee, stąd chyba nie widać, gdzie on jest. Dobra. Eee, dobra, i musimy, co musimy? No, powstrzymać ich przez zniszczenie jakichś rzeczy, w którym monitor magicznym...
The winds guide you, Sabellian.
O, oni znowu za mną chodzą.
How is your pain?
I am still injured, but the shadow flame, it is gone.
Jak tam, boli? A, ten zły ogień już se poszedł, więc jest spoko.
Creeping toward my soul.
We acted quickly enough then.
Dobra.
You are cleansed.
A, a ten mówi, że jest dużo złoli, więc musimy po prostu ich zabić.
The worst.
A, dobra. Siup.
We are not bound by the shadows of our past.
No to jedziemy, nie? Wziął. Czekaj, czy się da przez to? O, nie da się przez to przelecieć. Powstrzymało mnie. Spoko. Eee, dobra. Są goście. O, znowu te elitarne potwory tu są. Dobra, których mam zabijać? Extracted Shadow Elemental Core, coś tam. Aha, tego. Quali Guard Slain. Eee. Wrażenie, że zaraz mnie tu będzie pół tej miejscówki biło. A, otóż nie, oni reagują tylko na graczy, nie reagują na to, że ten Sabelian... Albo i nie. Dobra, wykrakałem. No, zostawcie mnie. Uwielbiam tę sytuację, kiedy pół mapy się na mnie rzuca. Fajna sprawa. Dobrze, przynajmniej, że Sabelian coś robi już. No, ale tak, no... Mhm.
Wow, dostałem to. Dzięki. Jest takie coś, co się zanosi do tych wąsaczy i oni ci dają reputację wtedy. Dobra, runda druga. Dobra, spróbujemy po prostu zrobić nuka na jednym gościu. Eee, szybko. Dobra, udało się. Co? Jeszcze jeden jest? Straszne ilości tych ziomków tu są. I w dodatku życie mi się kończy. Walczę tak długo, że aż się przywołał ten ziomek mój. Juhu. Dobra, uleczę się. To dopiero dwa z czterech. Juhu, szybko. Wziąłem, wziąłem. Który najgorszy? Ten pewnie najźlejszy. Znowu mnie sponiewierali. A nie, te grin- stone grindery są najgorsze, bo przywołują więcej. Dobra, to już wiem teraz. Nie, ty, ty. Zabijcie ich. Juhu. Dobra. Trzy z czterech. Już się bałem, że się gra wywaliła. E, I... I więcej tych jeszcze trzeba. A, tu wszędzie są te stone grindery, które przywołują więcej typów. O. Spirit Breaker. Chodź, mordo.
Dobra. Odsuń się. Wow, ile rzeczy. Wow, ile rzeczy i... A nie wiem nawet, co to za rzeczy. Dobra, nieważne. Nie. Stun na pięć sekund. To jest to, co kocham. Jak gram w gry. Zgiń, przepadnij. Jezus, ile tu się dzieje? No, to są znowu ci goście, co z nimi wcześniej już walczyłem. Dobra. O, inny gracz. Ciekawie. Jeszcze nie spotkałem jeszcze dzisiaj nikogo chyba innego. Oprócz tego momentu, jak wylatywałem z miasta, ale... Zebrałem rzeczy, zebrałem. A, dobra, to jeszcze ostatni. O nie, tu jest jeszcze jakiś Earth Drainer Conduit Destroyed. A, no to będzie chyba łatwe akurat. Nie pulnąłem, nie pulnąłem. Jest. Wielki sukces. Dobra, wszystkie odpałki, go. Czemu on nie bije? Mordo, bij se tego smoka. Dzięki za pomoc, smoki. Eee, no i zginąłem, krócej, no. Myślałem, że ten smok ma tankować. Wina tanka, jak zwykle. Ach.
Aha, tu jest jeszcze więcej ziomków. Dobra, super. Dobra, ale przynajmniej zarąbałem tych, co ee, przywołują. Będziesz tankował teraz? Nie wiem, o co chodziło, ale... Nawet klikałem to coś, po którym oni powinni zacząć bić tanka właśnie. No ale cóż. Dobra. Okej. Och, jeszcze więcej ziomków. Oczywiście. Pim, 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 pirim. Wow, dostałem formuła enchanted bla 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 bla. Whelping Super. Będę mógł robić ten przedmiot teraz. Który jest... Gdzie to jest? A, tutaj. Mogę go zrobić już nawet jak wrócę do miasta. Super! Myślicie, że muszę ich zabić, czy mogę... Ale ser. Ach, kurczę, no. Ogarnęli się. O nie, to są znowu ci goście, co przywołują. A. A ja mogę powstrzymywać ich czary tylko raz na trzydzieści sekund chyba. A on to puszcza co chwilę. Dobra, mordy. A, szybko ich tłuc. Oczywiście oni biją tego drugiego.
Jednak gracze ogarniają takie rzeczy, że powinniśmy bić jednego na raz. Nie chcę z tobą gadać, mordo. Jeszcze! Przecież nie żyją już ci goście.
First. I need a target.
Dobra. Uff. Filmik!
It is fortunate that this elder still slumbers. The size of that spear beside her.
I wonder if she will awake and achieve it on Fyrakk's behalf, or stab him with it.
Aha, dobrze, bo ma dużą dzidę laserową. Dobrze, że śpi. Aha, i oni się zastanawiają, czy by się sprzymierzyła z tym Fyrakiem, czy by go zabiła tym, tą dzidą. Tu? O, biją szybko! Inni gracze! Ha, w samą porę. Nie dziękujcie, że wam pomogłem. Skąd tu się wzięli inni gracze? Jak ja biłem tego potwora elitarnego, to nikogo nie było i go musiałem sam zabijać. Dobrze, że się popatrzyłem, okej. Eee, dobra, wróćmy do tamtych. Dobra, ee...
Come then, speak.
Dobra, czyli zabiliśmy tyle. O, muszę coś wybrać. Wybierzmy to.
I will claim my rightful place.
Eee, I to.
Aspects watch over you.
I teraz jeszcze to.
I've been too long away.
A ty? No, prawie go obudzili. Ojejku, sorry. Prawie go obudzili, ale ich powstrzymaliśmy. Jest jeszcze jedna rzecz, którą musimy tu zrobić, zanim stąd pojedziemy. Eee... Aha, musimy wziąć tą dzidę.
We will meet again later.
Tą dzidę? Jaką dzidę? Myślałem, że oni mówili, że to jest ta duża dzida, która może zrobić super rzeczy. Ale jak widać, będzie potrzebna jeszcze Złolowi, jak się z nim będziemy bić na rajdzie, czy coś w tym stylu. A, tu jest ta dzida. Tu, tu, tu.
I need to get closer.
Nie! No bijcie ich! Eee, znowu te wkurzające potwory, które... Kto tankuje?
Halo, gdzie jest tank w tej grupie? Jezus, jeszcze więcej. Przecież to jest... Ależ wkurzające są te questy tutaj. Ja nie mogę po prostu... A. Jeszcze więcej tego przywołaj, tak. To jest to, na co czekam właśnie. Dobra, mogę tą dzidę wreszcie?
This may look primitive and barbaric, but this is a finely crafted
Ta dzida to jest najlepszy wynalazek do zabijania smoków.
Fills me with dread.
Understandable. Now, all our preparation and pain will come to fruition.
Ciekawe, co się stanie, jak spróbuję go z tej dzidy zabić.
We have the weapon. We have the opportunity. We must not <coughs> waste it.
No, obst- możecie obstawiać już teraz na czacie i w komentarzach.
Is this said?
They are one and the same. Revenge does wonders in focusing the mind. That is how I protected our people in Outland.
Dobra, przestań gadać. Jak się strzela z tego?
You seem familiar.
A, super dzida.
We are not bound by the shadows of our past.
Filmik? Nie. Nie możemy pozwolić Fyrakowi, żeby se tu leżał tak se i odpoczywał. E, bo on wciąga ten zły ogień i się ładuje mocą. Także zaraz będzie over nine thousand. A, dobra, już zabijałem gołymi rękami, ale teraz mamy dzidę, także siup.
My wits.
Dawaj.
Has Fyrakk always been that huge?
Fyrak zawsze był taki duży.
He looks bigger than when we last fought.
I have killed Grog that would dwarf this man twice over.
Wygląda na większego niż ostatnio.
I believe he is growing more powerful as he absorbs the energy of the caldera.
I on rośnie, jak zjada ten ogień, więc musimy go zabić już teraz, szybko.
Then it is imperative to strike now before he grows beyond us. Champion, you dealt with monsters like this. You know this to be true.
Tak, już zawsze zabijałem smoki wsysające ogień. Mroczny ogień, tak.
You stand before the rightful heir.
Super plan. O, co jeśli nasz plan się nie powiedzie? A, chwila, bo on jeszcze mówi, co zamierza zrobić. Nie możemy przegapić tej szansy. Mam wspaniałą okazję, żeby szczylić z dzidy. Eee, z tej strony, zaraz pod jego e, tym szyją? Gdzie on ma szyję? Ja nie widzę. Ta szyja jest chyba z drugiej strony, stary. To nie jest szyja, to jest dupa.
A i to go zabije. Zakwala i będą się chciały bić z nami. A... Ale ty już umiesz ich zabijać, także spoko. Eee... Co jeśli się nie uda? To się nie ma prawa nie udać. Jestem przekonany, że to będzie wielki sukces. <laughs> Nie ma znaczenia, bo Fyrak musi być zabity, bo on chce zabić wszystkich, bla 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 bla. Dobra. Jestem gotów.
Mistakes were made.
Dawać mi fi- Dawaj tą dzidę, no.
I. The Black Dragonflight will never allow another shadow-spawned monstrosity to arrive.
Mam nadzieję, że to się nagrywa. Hehe. Dup.
Spear? Do you think I am a fool?
Co, dzida? Myślisz, że jestem głupi?
Djaradin would gleefully kill me if they could pierce my hide.
Giardini by mnie za dawno już zabili, jakby mogli. A, nie!
Tempt me to action. The Shadow Flame is almost mine.
O nie, co on robi?
Do not leave the caldera. So close. Use the Shadow Flame. Yes. Yes. My new power.
A, to jest trochę tego Shadow Flame'a, z czym ja walczę. O, filmik! O nie, przebudził się!
Power.
A, moc jest moja.
Rise up from your subjugation, elders of Djaradin!
Przebudźcie się, złole. Ziom i się przebudzili.
We cannot hold here.
A, nie utrzymamy się tu, uciekajmy.
Elder Ikira, do not let that child of Neltharion escape.
O! Wiem, żeby tamtą dzidę zabrać mu. Żeśmy lecieli jeszcze pół, pół, pół mapy, żeby jakąś inną dzidę zabierać. Bez sensu.
Primalists, Zaqali, onward!
O, złole, oczyśćcie tą jaskinię, a później wszystkich w ogóle.
Purge these Dragon Isles!
Loam.
O nie, tylko nie miasto. Ale, o nie! Nie, tylko nie miasto z kretami. Tak jak w Hobbicie było takie coś, nie?
No krócej, no. O nie, tylko nie Sab...
I will help if I am able.
Ebisian. Co, on żyje?
Our legacy will be renewed.
Słaba ta dzida w takim razie. Oni chcieli taką dzidą zabić tego, tego super bossa, a jakiś najlepszy złol, który najlepiej rzuca dzidą, nie był w stanie zabić nawet jakiegoś chłystka, który z nami nam pomaga. Super plan to był, no. Zdecydowanie. Gdzie jestem? A, gdzieś tutaj, dobra. A, nie mieliśmy szans.
Wisdom guide us.
No co ty? Nie, nie mogę się ruszyć tak długo jak ta dzida. Ale musimy gonić Fyraka. Eee, wyciągaj ją. Dam radę. Dobra.
For Azeroth. Remove it quickly. I need to... to...
Dobra, to zrobimy tak. Z racji tego, że jakby dobry to będzie koniec odcinka dramatyczna. Zniszczył miasto złol i w ogóle zabił prawie tego dzidą swoją. Także zobaczymy co dalej, drogi YouTubie. A na Twitchu zaraz będzie dalej, <laughs> spokojnie. No, także YouTubie dzięki za oglądanie i co, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!